Hej, hej! My, fani, uwielbiamy rozmaite wycieki i domniemania. No i mamy jedno zdanie, czy w zasadzie dwa zdania odnośnie nadchodzącej kontynuacji głównego wątku Star Wars, czyli filmu, którego głównym bohaterem ma być Rey. Jesteście gotowi na trochę domysłów? Wrzućcie łapeczkę i subika i jedziemy z materiałem. Disney ogłosił jakiś czas temu, że poza serialami oczywiście pracuje nad trzema pełnometrażowymi filmami kinowymi. Oczywiście informacji o tym, że pracuje nad filmami, to było już wiele, ale można z nich wysnuć, że przynajmniej trzy te zapowiedzi pozostają aktualne. Te zapowiedzi mają nawet daty premier i o ile się nie mylę, to mają być to, uwaga, dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego i siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego siódmego. Niemniej zapowiedzi tego typu w Lucasfilmie i Disneyu trzeba brać z dość dużą rezerwą. Sam nie daję sobie ręki obciąć, czy daty podawane przeze mnie się już nie zmieniły, bo to w Disneyu bardzo często zmienia się jak w kalejdoskopie. W każdym razie jeden z tych filmów ma opowiadać o wydarzeniach po epizodzie dziewiątym. Dla jasności, jeden z trzech ma dziać się w Filoniverse, czyli konkludować wydarzenia z Mandalorianina i Ahsoki, a kolejny ma dziać się w czasach Starej Republiki. Na rozpiskach jest jeszcze jeden lub dwa filmy, w tym może jeden o Lando, ale serio, to się tak dynamicznie zmienia, że chyba dopóki na jakimś Star Wars Celebration nie zobaczymy trailera, to naprawdę do zapowiedzi nie ma się co przywiązywać. W każdym razie, na chwilę obecną najbardziej prawdopodobne wydają się właśnie te trzy. Coś związanego z uniwersum Filoniego, Stara Republika i powstanie Zakonu Jedi oraz właśnie film dziejący się po filmie Rise of the Skywalker. Co ciekawe, wielu zakładało, że czeka nas kolejna trylogia, ale wygląda na to, że Disney już z formy trylogii zrezygnował. Teraz mamy dostawać pojedyncze filmy, które jeśli okaże się, że mówiąc kolokwialnie zażarły, to doczekają się sequeli. Nie będzie już zamykania się w ograniczających okowach trzech filmów, co na przykład w sequelach nie wyszło. Ale zostawmy te dywagacje nad trylogiami lub nie trylogiami i przejdźmy do filmu o Rey. Niedawno, najprawdopodobniej podczas promowania innego swojego filmu The Marsh King's Daughter, który miał premierę we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego i w którym główną rolę gra właśnie Daisy Ridley, wygadała się nieco o swoich innych projektach, w tym także o nadchodzących filmach Star Wars. A tak na marginesie Marsh King's Daughter no nie ma najlepszych recenzji. Ale wróćmy do Gwiezdnych Wojen. Co takiego powiedziała Daisy? I teraz cytuję. Historia jest naprawdę fajna. Czekam na przeczytanie scenariusza, ponieważ oczywiście nie mam żadnych innych informacji. Nie tego się spodziewałam, ale jestem bardzo podekscytowana. Czyli pewnie skoro nie tego się spodziewała, to pewnie w filmie nawiwijają już Takiej maniany, że epizod dziewiąty przy tym to będzie powolnym i spokojnym filmem. No ale nie narzekajmy, bądźmy dobrej myśli. Jak widać, Daisy nie dostała jeszcze scenariusza, ale już najwyraźniej jakiś kontrakt i umowę o zachowaniu poufności, która jasno definiuje, co aktorka może powiedzieć, został podpisany. Skoro już powiedziałem, że zanosi się na jeden film, a nie na trylogię, to Daisy powiedziała zresztą coś podobnego. Znam fabułę jednego filmu. To nie znaczy, że to wszystko, ale tak mi powiedziano. Wyobrażam sobie, że będzie to następny film. To znaczy znowu nie wiem po strajkach i tym wszystkim, jak szybko zacznie to wszystko na nowo funkcjonować, ale tak, na razie znam historię jednego filmu i myślę, że ludzie będą bardzo podekscytowani. No coś w tym jest, bo ja się już ekscytuję troszeczkę, ale mniej niż na myśl o filmie o początkach Zakonu Jedi. Tam jest szansa, że zobaczymy coś, czego jeszcze nie widzieliśmy. W każdym razie podsumujmy to, co wiemy z tych dwóch krótkich wypowiedzi. Scenariusz do filmu o Rey jeszcze nie powstał, być może częściowo z powodu strajku scenarzystów w Ameryce. Na razie planowany jest jeden film, a nie trylogia i Daisy nie tego się spodziewała po tym filmie. Co jest tutaj zdaniem, myślę, najbardziej zaskakującym i zdaniem, które daje najbardziej do myślenia. I właśnie też to ostatnie zdanie najbardziej mnie niepokoi. A was co myślicie? Czy pomimo niezbyt przyjaznego, no delikatnie rzecz ujmując, odbioru epizodu dziewiątego, czekacie na kolejny film z głównego nurtu Star Wars? Co mogłoby tam być pokazane? Hmm? Może zrobię kolejny film na ten temat? Czekam na wasze propozycje. Komentarze są jak zwykle do waszej dyspozycji. Ja wam dzisiaj bardzo dziękuję i przypominam, moc jest z wami. Zawsze. Trzymajcie się. Pa, pa.